Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. E, spotykamy się w miejscu, które jest podwójnie symboliczne. Podwójnie symboliczne, dlatego że przede wszystkim symbolizuje e, zwycięstwo, do którego zmierzamy, e, a po drugie też e, i też bardzo ważne, symbolizuje ścieranie się dwóch wizji Polski. Z jednej strony wizję Polski, w której władze mówią obywatelom, co powinni myśleć, jak myśleć, kogo szanować, a z drugiej strony wizję Polski, w którym e, państwo daje Polakom pełną wolność i swobodę w podejmowaniu decyzji. E, ja mam nadzieję, jestem pewien, że te wybory wygra wizja Rafała Trzaskowskiego i w to gorąco wierzę. Chciałbym, korzystając z naszego spotkania, bardzo serdecznie podziękować wszystkim osobom, które angażowały się w czasie tych wyborów i razem z Rafałem Trzaskowskim e, przekonywali Polki i Polaków do, do tej właśnie wizji. Bardzo dziękuję e, przedstawicielom wszystkich e, partii politycznych, Zielonym, e, Platformie Obywatelskiej, e, Nowoczesnej. Dziękuję stowarzyszeniom, Inicjatywie Polskiej oczywiście.
Inicjatywie.
Dziękuję stowarzyszeniom, wśród stowarzyszeń jest Stowarzyszenie Nowoczesna Łódź, bardzo licznym grupom nieformalnym z Błysk Budzikiem, który jest tutaj reprezentowany i wykonał pełną robotę. I oczywiście naszym KOD-em, który nas bardzo mocno wspierał i wciąż wspiera. Wszystkim parlamentarzystom, niektórzy z nich nie dotarli na naszą konferencję, dlatego że wciąż jeszcze rozmawiają z Polkami i Polakami o tej wizji Polski. No i cóż, chciałbym teraz zrobić to, co wszyscy zrobimy dwunastego, oddać głos. Pani poseł Śledzińska-Katarasińska.
Proszę Państwa, mnie się podobnie jak Rafałowi Trzaskowskiemu marzy Polska uśmiechnięta, Polska życzliwa, Polska umiejąca słuchać, Polska, która jest wspólna rzeczywiście, w której każdy znajduje miejsce, niezależnie od tego naprawdę jakie ma poglądy. Bo to nie chodzi o to, żebyśmy wszyscy myśleli pod jeden strychuszek, tylko chodzi o to, żeby każdy się w tej Polsce dobrze czuł i żeby każdy umiał się do siebie uśmiechnąć. To jest marzenie Rafała Trzaskowskiego i ja temu marzeniu poświęciłam te ostatnie tygodnie, przedeptując region, już nie tylko Łódź, ale województwo wzdłuż i wszerz, tłumacząc naszym wyborcom, mieszkańcom, jaka to ma być ta Polska, jaka jest ta wizja, bo tak pytali, a, a program, a, a wizja, więc tłumaczę, że taka. I muszę powiedzieć, że nie ma podziału, że czy starsi, czy młodsi, czy kobiety, czy mężczyźni, chociaż jest właściwie jest jeden. Kobiety są chętniej słuchane i kobiety są właśnie życzliwsze, panowie czasem są ostrzy.
Ale czy starsza osoba, czy, czy, czy młodsza, czy osoba, która ma dwoje dzieci w wózku, więc można by przypuszczać, że bardzo jej odpowiada obecna władza, a ona mówi oczywiście na Rafała natychmiast. Więc nie ma takiego podziału, który dałoby się łatwo zidentyfikować i to jest nadzieja. No, myślę, że ja jestem bardzo
Niezależnego prezydenta, który będzie prezydentem wszystkich Polek i Polaków, który nie będzie dzielił, nie będzie atakował. Te ostatnie dni e, pokazały, jak społeczeństwo jest podzielone. Ja nie przypominam sobie przy poprzednich prezydentach, żeby były takie podziały, żeby tak nas atakowali sympatycy obecnego prezydenta w taki e, chamski sposób, to chcę e, bardzo powiedzieć i zaapelować do nich, że możemy się różnić, ale powinniśmy się szanować, bo Polska od poniedziałku tu w tej Polsce będziemy wszyscy wspólnie żyć. Ja chciałbym, żebyśmy, tak jak Rafał Trzaskowski powiedział, mieli marzenie takiej Polski faktycznie uśmiechniętej, żebyśmy się spierali na argumenty, ale nie atakowali i takiej Polski, która będzie tolerancyjna absolutnie dla wszystkich. Dlatego też do końca dzisiejszego dnia będziemy przekonywać na Rafała Trzaskowskiego. Dzisiaj rano byliśmy w Łowiczu, każdy z nas wybrał jakieś targowisko, ulicę, stoimy i mobilizujemy, bo Rafał Trzaskowski jest bliski wygrania, jest bliski, ale żeby wygrał, musimy się do końca zmobilizować i namawiać każdego z osobna.
Ja, ale to nie znaczy, że mi nie zależy. Mi bardzo zależy na tym, żebyśmy mieszkali w kraju, w którym instytucje publiczne potrafią wspierać finansowo obywateli, ale potrafią także zorganizować dobrze działającą służbę zdrowia i edukację, w którym to nie rodzic musi wyręczać instytucje publiczne, a państwo potrafi zorganizować system nauczania dzieci także w sytuacjach trudnych. Zależy mi na tym, żebyśmy mieli prezydenta, który jest symbolem otwartego państwa, w którym każdy, niezależnie od swoich poglądów i niezależnie od tego, czy przynależy do mniejszości, czy do większości, może powiedzieć, to jest mój prezydent, który jest symbolem mojego państwa i który nas jako naród łączy, a nie dzieli. I dlatego, w związku z tym, że mi zależy, w najbliższą niedzielę popieram doświadczonego samorządowca, który wie, jak to zrobić, prezydenta Rafała Trzaskowskiego.
Dziękujemy. Senator Artur Dunin, drugi nasz senator, łódzki.
Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, e, mamy dość, mamy dość Polski dwóch wież Kaczyńskiego. Mamy dość Misiewiczów, afer K N F-u, afer Szumowskich. Mamy dość takiej Polski. Mamy dość Polski, gdzie Polak Polakowi wilkiem. Chcemy Polski uśmiechniętej, Polski praworządnej, Polski demokratycznej i Polski wolnej. Taką Polskę reprezentuje Rafał Trzaskowski.
To nie tylko nasz obowiązek, ale przywilej, żeby pójść na wybory dwunastego lipca, w najbliższą niedzielę i zagłosować na wolną, demokratyczną, równą, tolerancyjną Polskę. Zagłosować na Rafała Trzaskowskiego. Apeluję do wszystkich. Głosujcie na Rafała Trzaskowskiego.
Przewodniczący Rady Miejskiej, reprezentujący wszystkich radnych, ale również e, koalicjanta Nowoczesną. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, jesteśmy na Placu Zwycięstwa, miejscu symbolicznym dla Łodzi i dla samorządu łódzkiego, miejscu, które jedna opcja polityczna chciała zawłaszczyć dla siebie, a które obroniliśmy i zwyciężyliśmy. Podobnie będzie dwunastego lipca, kiedy zwyciężymy, kiedy pójdziemy do urn wyborczych i wybierzemy prezydenta, który skończy ten e, okres podziału. Podziału na gorszy i lepszy sort, na mordy zdradzieckie, na ludzkich panów. dwunastego lipca rozpoczniemy budowę nowej Solidarności, jak mówił Rafał Trzaskowski. Rozpoczniemy budowę państwa, które będzie szanowało swoich obywateli. Dlatego apeluję do łodzian w imieniu łódzkiego samorządu, w imieniu swoim, ale i wszystkich radnych tutaj zgromadzonych, abyśmy pokazali, że Łódź potrafi wybrać prezydenta, który jest samorządowcem z krwi i kości, któremu bliskie są sprawy łodzian.
W imieniu Zielonych bardzo proszę Kuba. Tak? Zapraszamy tu bliżej.
Chodź do nas.
Jestem bardzo dumny, że ponad miesiąc temu jako Partia Zieloni zdecydowaliśmy się poprzeć Rafała Trzaskowskiego w wyścigu prezydenckim, ponieważ warunkiem tego poparcia było nasze dwadzieścia jeden zielonych postulatów. I te właśnie postulaty prozwierzęce, ekologiczne, feministyczne i prospołeczne było widać i słychać w trakcie jego kampanii. Było je widać w ulotkach i w postulatach, było je można usłyszeć na wiecach i w wywiadach. I dlatego my, Zieloni, tak chętnie pomagaliśmy Rafałowi w jego kampanii. Rozwoziliśmy plakaty, banery, rozmawialiśmy z ludźmi na ulicach, tutaj w Łodzi, ale także na wsiach i w mniejszych miejscowościach. I dzięki całemu temu zaangażowaniu ja wiem, że my możemy wygrać. I ponieważ chociaż nie jestem osobą wierzącą, to głęboko wierzę, że dwunastego pójdziemy licznie na te wybory i że wygramy i wybierzemy jedynego zielonego prezydenta Rafała Trzaskowskiego.
Zwyciężymy! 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 Zwyciężymy!
Panie pośle, to chyba była najdłuższa kampania w nowoczesnej Europie. O ocenę tej kampanii wyborczej chciałbym zapytać.
To był bardzo dobry czas, dlatego że tę kampanię prowadził Rafał Trzaskowski i wszyscy jego e, sympatycy, e, nie tylko działacze partyjni, nie tylko samorządowcy, ale ludzie, po prostu ludzie. W żadnych ostatnich wyborach tak wielu ludzi nie angażowało się w pracę, wspólną pracę, żeby wybrać lepszą Polskę. To były miliony rozmów, rozmów pełnych wiary i energii w to, że to ma sens.
To były też trudne rozmowy z takimi osobami, które mają wątpliwości. I proszę mi wierzyć, wielu tych ludzi w małych miejscowościach szczególnie, w których byliśmy wszyscy osobiście, dało się przekonać do tej wizji Polski. I zagłosują dwunastego za Rafałem Trzaskowskim. Po tych trudnych rozmowach powiedzieli tak, my oddamy głos, bo chcemy zmiany, bo mamy dość tego wszystkiego, co się dzieje w ostatnich e, latach w Polsce, bo chcemy wreszcie normalnej, prawdziwej, szczerej rozmowy, dialogu, wspólnoty. Jesteśmy przeciwnikami tej nienawiści i tej goryczy, która się przelewa przez Polskę. Chcemy, żeby Polak Polakowi, Polak z Polakiem potrafił rozmawiać. Wie pan, ile razy ja słyszałem na rynkach, że brakuje nam szczerej rozmowy, uśmiechu na twarzy. Od tych właśnie ludzi, którzy dlatego pójdą głosować za Trzaskowskim, bo wierzą, że może być normalnie, jeśli dokonają takiego wyboru.
Dlaczego do debaty nie doszło przed drugą turą?
Gdyby ktoś proponował debatę e, Rafałowi Trzaskowskiemu, to na pewno by do niej doszło.
Jedna i druga strona proponowała.
Natomiast e, telewizja publiczna i przede wszystkim władze nie proponowały debaty, tylko jakiejś rozmowy w niejasnych regułach, e, bez gwarancji tego, że to rzeczywiście być e, ma debata.
Nie, to były ustawki. Nie...
Ja zachęcam do tego, żeby ci, którzy proponowali debatę, zajrzeli do i przeczytali hasło debata w słowniku języka polskiego. Co ono oznacza? Ono znaczy polemikę, równe szanse, uczciwość w tej dyskusji, równe szanse. Takiej debaty e, PiS nie proponował Rafałowi Trzaskowskiemu, natomiast Rafał to robił nieustannie.
A w...
Kandydat e, na prezydenta, nasz kandydat na prezydenta proponował debatę, prawdziwą i uczciwą debatę. I tej debaty Andrzej Duda się obawiał. Jego doradcy odmówili mu prawa do tego, żeby uczestniczył w tej debacie.
Ale Andrzej Duda sam mówił, żeby zorganizowały trzy największe telewizje
Ale tak, ale
Andrzej Duda
taką debatę.
tak, ale tak było.
mówił bardzo wiele. Nic z tego nie wynikało.
Chcę panu powiedzieć, panie redaktorze, że było zaproszenie. Dwie stacje, Polsat i T V N, wyraziły na to zgodę. Z, z T V PiSu, bo inaczej nie można tego nazwać, poszła jedna informacja. Nie będzie debaty, bo mogą zadawać dziennikarze nie, niewygodne pytania Andrzejowi Dudzie. Koniec, kropka, nie ma o czym dyskutować. Sztab y, Dudy, Kurski, sam prezydent Duda nie chcieli debaty, ponieważ bali się, że wreszcie będą zdemaskowani.
To jeszcze jedno pytanie. Dlaczego na końcówce ta, taka ostra była ta kampania?
No to jest normalne, to są emocje, a te emocje powodują, że wszyscy mówimy głośniej, bo wierzymy, że to ma sens. Natomiast pytanie jest, jakie słowa padają, tak? Gdzie jest ta agresja i gdzie jest jej najwięcej? I tutaj nie mamy wątpliwości, że ta agresja i ten fałsz i ta nieprawdziwa informacja lała się strumieniami ze strony polityków wspierających kandydata Andrzeja Dudę, pana prezydenta ubiegającego się o reelekcję i od niego samego.
Końcówka kampanii, ale jeszcze jest końcówka kampanii. Co jeszcze dzisiaj, te ostatnie godziny, w jaki sposób?
Wciąż jesteśmy obecni we wszystkich gminach i powiatach całego województwa i myślę, że we wszystkich województwach jest dokładnie tak samo.
Cztery.
Zatrzymujemy się w małych wsiach, większych miejscowościach, małych miasteczkach, powiatach. Dlatego nie ma wielu przyjaciół zaangażowanych w te wybory dzisiaj z nami. Wielu parlamentarzystów wciąż pracuje. I my też zaraz wsiadamy do naszego łódzkiego trzaskobusa i jedziemy dalej rozmawiać. I tak do nocy, dopóki będziemy, dopóki będziemy mogli, będziemy przekonywać, że nie ma lepszego kandydata.
Do dwudziestej czwartej.
Wierzymy w to, że nie ma lepszego kandydata na prezydenta Polski. Jest nim wyłącznie Rafał Trzaskowski.
Pozwolicie panowie, że Telewizja Polska zada teraz pytanie niezależnemu senatorowi. Chciałam zapytać pana senatora, czy ta agresja w kampanii pana zaskoczyła?
Znaczy zawsze chcielibyśmy, żeby każda kampania była przede wszystkim skupiona na tym, co najważniejsze, na umiejętności rozmowy, na szukania tego, co wspólne, bo wtedy jest szansa, że będzie to zrealizowane niezależnie od tego, kto wygra wybory. Ale w tej kampanii padały słowa, które padać nie powinny. Nie dzielimy ludzi na ludzi i ideologię. Wszyscy jesteśmy obywatelami tego samego kraju. I zależy nam na tym, żebyśmy tą wspólnotę tworzyli niezależnie od różnic, które czasami nas opisują.
A czy zaangażowanie w tą kampanię Sławomira Nitrasa pana troszkę zdziwiło, jako osobę, która właśnie szuka tych kompromisów zazwyczaj?
Myślę, że sztabowcy w tych kampaniach w każdym sztabie byli poddani silnym emocjom. Ważne, żebyśmy my jako wyborcy tym emocjom się nie poddali w niedzielę i dokonali dobrego wyboru. Tym wyborem jest Rafał Trzaskowski.
Jeżeli Rafał Trzaskowski wygra wybory w poniedziałek, to do wyborów parlamentarnych już bardzo daleko. Czy uważacie Państwo, że możliwe jest faktycznie zakopanie tego wojennego toporu i zgoda między dwoma całkowicie różnymi obozami władzy?
Ale wie pani, to znaczy wszystko zależy od, no, jakby od obu stron, nie, zależy od większości, bo w parlamencie rządzi większość Zjednoczonej Prawicy.
Większości.
Jeżeli Zjednoczona Prawica jakoś przyjmie do akceptującej wiadomości, że wybory wygrał Rafał Trzaskowski, to na pewno nie będzie żadnego toporu wojennego. Jeżeli tego nie przyjmie do wiadomości, no to zobaczymy, co się będzie działo. Ale mam nadzieję, że uda się ułożyć tę współpracę, bo tak jak Rafał Trzaskowski wielokrotnie zapowiadał, że absolutnie będę wspierał i popierał wszystkie dobre rozwiązania tego rządu. Będę lobował na rzecz tego rządu i Polski w strukturach Unii Europejskiej. Będę się starał, będę naprawdę. Natomiast wyraźnie mówi, czego nie podpisze. Tak? Na pewno nie będzie
Łamania konstytucji.
te łamania konstytucji, nie będzie podpisywał podnoszenia podatków, nie będzie podpisywał czegoś, co szkodzi Polsce i Polakom. I tylko tyle.
Pani redaktor, a ja powiem, w co chcę wierzyć.
Pani poseł, a
Chcę wierzyć w to, że Po wyborach, niezależnie od tego, kto je wygra, chociaż oczywiście wierzę, że wygra Rafał Trzaskowski, który poparł już projekt ustawy o łódzkiej metropolii, ale nawet gdyby wygrał prezydent Andrzej Duda, który w końcówce kampanii mówi: popieram samorząd, to takim dobrą inicjatywą będzie, żeby niezależnie od wyniku wyborczego, żeby jak najszybciej parlament przyjął ustawę o łódzkiej metropolii, prezydent ją podpisał. Tego oczekują Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy Państwu za obecność. Się dodali.